Biały kieł, siódmy, ściana świata. Kiedy matka zaczęła opuszczać legowisko, idąc na łowy, wilczek zrozumiał już do głębi prawo broniące mu wyjścia z pieczary. Prawo to nie tylko wdrożyła mu matka pyskiem i łapą, ale podszeptywał już teraz instynkt strachu. Nigdy w krótkim swym życiu jaskiniowym nie spotkał niczego, co mogłoby wzbudzić trwogę, a przecież znał już uczucie lęku. Spłynęło nań niby spadek po odległych, niezliczonych wilczych pokoleniach. Odziedziczył je co prawda bezpośrednio po Jednookim i Rudej Wilczycy, lecz oni otrzymali je w nieuniknionym darze od zamierzchłego szeregu przodków. Strach, legat dzikości, którego żadne zwierzę nie może uniknąć ani sprzedać za miskę soczewicy. Siwy malec znał strach, nie wiedząc przecież, skąd strach pochodzi. Być może uważał go za jedno z ograniczeń życia. Nie wątpił już bowiem, iż życie zakreśla pewne granice, stawia pewne warunki. Poznał głód. Jeśli nie można zaspokoić głodu, czuje się ową nieprzebytą granicę, twardy opór ścian pieczary, ostre pchnięcie matczynego nosa albo szorstki cios jej łapy. Wszystko to zrobiło w nim wiedzę, iż wolność nie istnieje, iż żywemu stworzeniu postawiono warunki, wytyczono granice. Owe granice i warunki były prawami. Posłuszeństwo prawom pozwoli uniknąć bólu i zyskać nieco szczęścia. Wilczek nie wykoncypował tego światopoglądu tak, jak uczyniłby to człowiek. Po prostu podzielił rzeczy na te, które sprawiają ból i te, które go nie sprawiają, po czym zaczął unikać tych pierwszych, żeby móc używać drugich, satysfakcji i obfitości płynących z życia. Tak więc, będąc posłusznym prawu danemu przez matkę i prawu czegoś, co było nieznane i niezrozumiałe, strachowi, siwy malec trzymał się z daleka od wyjścia. Pozostało ono dla niego jak dawniej jasną ścianą. Kiedy matka wychodziła z nory, wilczek przeważnie spał, a obudziwszy się siedział jak najciszej, tłumiąc natarczywy skowyt, który burzył mu się w gardle i żądał zakłócenia ciszy. Pewnego razu, leżąc bezsennie, wilczek usłyszał obcy dźwięk w białej ścianie. Nie wiedział, że to rosomak. Stojąc na zewnątrz, drżał cały z powodu własnej śmiałości i ostrożnie obwąchiwał zawartość jaskini. Malec wiedział tylko, że owo węszenie było obce, niezaklasyfikowane, nieznane, a więc przerażające, albowiem strach jest złożony przede wszystkim z niewiedzy.
Sierść zjeżyła się na grzbiecie szarego, ale zjeżyła się po cichutku. Skąd wiedział, że należało jeżyć się na widok obcego? Odruch ten nie zrodził się z żadnej wiedzy. Był tylko uwidocznieniem strachu ukrytego w ciele, choć nie usprawiedliwionego jeszcze doświadczeniem. Razem ze strachem odezwał się instynkt samozachowawczy. Malec był półprzytomny z przerażenia, a jednak leżał bez ruchu, zastygły, skamieniały, udający nieżywego. Matka po powrocie do domu ryknęła, obwąchując ślady obcego. Rzuciła się w głąb pieczary, a znalazłszy malca, lizała go i tarmosiła z wylewem niebywałej czułości. Wtedy malec zrozumiał, że uniknął jakiegoś wielkiego bólu. Istniały jeszcze inne siły, działające w szarym wilczku. Najpotężniejszą zaś spośród nich był wzrost. Instynkt i prawo nakazywało posłuszeństwo. Wzrost wymagał nieposłuszeństwa. Matka i strach trzymały malca z daleka od jasnej ściany. Lecz wzrost jest życiem, życie zaś po wszystkie czasy prze w stronę światła. Tak więc nie sposób było powstrzymać strumień życia, który wzbierał w zwierzęciu, rosnąc z każdym oddechem, z każdym połkniętym kawałkiem mięsa. Wreszcie pewnego dnia fala życia zerwała tamy strachu i posłuszeństwa. Malec zaś potoczył się i pokuśtykał do wyjścia. Wbrew temu, co czyniły inne ściany, ta jedna jasna zdawała się cofać przed nim w miarę przybliżania. Żadna twarda powierzchnia nie obijała delikatnego nosa, wysuwanego z ciekawością naprzód. Jasna ściana zdawała się równie przeźroczysta jak światło. Wobec tego, iż każda właściwość była w oczach wilczka kształtem, wszedł więc w środek tego, co uważał za ścianę, i zanurzył się w to, z czego ona się składała. To było nadzwyczajne, oszałamiające. Pełzł na twardy kształt, światło zaś nabierało tymczasem jasności. Strach żądał odwrotu. Wzrost zmuszał, by iść naprzód. Nagle wilczek znalazł się przy wyjściu. Ściana, w której wnętrzu jakoby się znajdował, nagle uskoczyła na niezmierzoną odległość do tyłu. Światło stało się boleśnie jaskrawe. Jasność oślepiła malca. Przeraziło go tak nagłe i tak wielkie rozwarcie przestrzeni. Źrenice automatycznie zaczęły przystosowywać się do światła, przygotowując się również na spotkania przedmiotów znajdujących się w pewnej odległości. Najpierw ściana odskoczyła sprzed oczu i przestała istnieć. Obecnie odnalazła się znowu, ale już znacznie, znacznie dalej. Zmienił się również jej wygląd. Była to teraz ściana złożona z otaczających go drzew, strumieni, ze wzgórza ponad drzewami i nieba ponad wzgórzami.
Malcem wstrząsnęła wielka trwoga. Jakże ogromne jest nieznane. Przysiadł u wejścia do jaskini i przypatrywał się światu. Bał się bardzo. Świat był nieznany, a więc przerażający. To też sierść stanęła mu dęba na całej długości grzbietu. Wargi zaś rozsunęły się słabo, próbując gniewnego i niczym niehamowanego warczenia. Swoim drobnym ciałem i wielką trwogą wyzywał cały ten świat. Nie stało się nic. Malec nie przestawał patrzeć i pochłonięty ciekawością zapomniał o warczeniu. Zapomniał też o trwodze. Strach wygnany został przez wzrost, który zmienił się w ciekawość. Malec zaczynał zauważać bliższe przedmioty, lśniące w słońcu. Otwartą część strumienia, złamaną sosnę u podnóża urwiska i samo urwisko, które wznosiło się od sosny ku niemu i kończyło się o jakieś dwie stopy przed progiem jaskini, na którym przysiadł. Szary wilczek żył dotychczas na równej, gładkiej ziemi. Nie zaznał jeszcze bólu upadku. Nie wiedział w ogóle, co znaczy upadać. Dał więc śmiały krok prosto w powietrze. Tylne nogi stały wciąż jeszcze na progu, ale ciało runęło gdzieś przed siebie głową na dół. Ziemia wymierzyła mu tak mocny cios w pyszczek, że malec zaskowyczał, a potem zaczął staczać się dalej i dalej po urwisku. Porwała go paniczna zgroza. Nieznane schwytało go koniec końców. Schwytało mocno i wlecze ku jakiemuś straszliwemu bólowi. Siły wzrostu podeptane zostały przez siły strachu. Malec piszczał niczym przestraszone dziecko. Nieznane niosło go dalej, więc darł się coraz mocniej. Nie było to podobne do nieruchomego siedzenia w norze i przyglądania się skostniałym młemu lękowi, jak nieznane przechodzi w pobliżu. O nie! Teraz nieznane trzymało go w szponach. Tu przyczajenie nic nie pomoże. Wilczkiem trzęsła już nie trwoga, lecz zgroza. Urwisko jednak spłaszczyło się, przechodząc w łączkę miękkiej trawy. Malec stracił rozpęd. Kiedy wreszcie przestał się toczyć, wydał ostatni serdeczny skowyt, przeciągając go w przeciągłe, żałosne wycie. Po czym, jak gdyby rzecz rozumiała się sama przez się, począł zlizywać z miękkiego futra błoto z wprawą zawodowego eleganta. Skończył toaletę, usiadł i rozejrzał się wokoło. W ten sam sposób, w jaki prawdopodobnie rozejrzałby się pierwszy mieszkaniec Ziemi rzucony na Marsa.
Szczeniak przedarł się przez ścianę świata. Nieznane trzymało go w szponach. A przecież oto siedzi tutaj zdrów i cały. Mieszkaniec Ziemi, który wylądował na Marsie, odczuwałby jednak mniej obcości. Bez żadnego ostrzeżenia, bez żadnych wiadomości o istnieniu czegoś podobnego. Wilczy malec był prawdziwym odkrywcą najbardziej nieznanego ze światów. Teraz, gdy straszliwe nieznane wypuściło go z pazurów bez szwanku, zapomniał od razu, że jest w ogóle straszne. Czuł tylko ciekawość, ciekawość wszystkiego wokoło. Obejrzał trawę pod sobą, borówki tuż koło nosa i martwy pień złamanej sosny, która stała na krańcu polany. Wiewiórka, biegając wokoło pnia, naleciała niechcący na wilczka i przeraziła go na nowo. Rozpłaszczył się i warknął. Wiewiórka jednak przeraziła się jeszcze bardziej. Uciekła na drzewo i z bezpiecznej wysokości prychnęła gniewnie. Pomogło to jego odwadze i chociaż raz spłoszył go dzięcioł, wilczek ufnie kroczył przed siebie. Ufność wzrosła tak dalece, że kiedy jemiołuszka nieostrożnie stanęła mu na drodze, sięgnął ku niej żartobliwą łapą. W zamian za to dostał w nos ostre ukłucie dzióbka. Przysiadł znowu i zaskowyczał. Tego było ptaszkowi za wiele. Poszukał ratunku w ucieczce. Malec brał lekcję. Jego zamglony mózg czynił przecież nieświadomą klasyfikację. Istniały rzeczy żywe oraz rzeczy nieżywe. Uważać należy na rzeczy żywe. Te drugie bowiem zostają zawsze na tym samym miejscu. Żywe za to poruszają się ciągle i nigdy nie wiadomo, co uczynią. Można spodziewać się po nich tylko niespodziewanego i na to właśnie trzeba być przygotowanym. Malec wędrował nader niezgrabnie. Potykał się o korzenie, uderzał o kamyki. Gałąź, która zdawała się wisieć z daleka, trafiała go nagle w mordkę albo biła po żebrach. Istniały też nierówności powierzchni. Czasem wilczek mierzył za wysoko i dostawał po nosie. Czasem mierzył za nisko i dostawał po łapach. Trafiały się też sypkie okruchy skalne i gładkie kamyki, które przewracały się pod nogami. Wilczek wywnioskował stąd, iż nie każda rzecz nieżywa stoi na ziemi tak mocno jak jego pieczara. Przekonał się też, iż małe przedmioty są bardziej skłonne do przewrócenia się lub upadku niż wielkie. Każde niepowodzenie było lekcją. Im dłużej szedł, tym szedł lepiej. Przystosowywał się. Uczył się wyliczać ruchy swoich mięśni, widzieć granice każdej rzeczy, mierzyć odległość między przedmiotami oraz pomiędzy przedmiotami a własnym ciałem. Posiadł też szczęście, które sprzyja początkującym. Urodzony na łowcę mięsa, sam o tym nie wiedząc, znalazł zdobycz tuż przed własną norą, na pierwszej wyprawie na w świat.
Czysty przypadek skierował go do schowanego misternie gniazda ptarmigana. Ściślej mówiąc, wilczek wpadł w to gniazdo. Próbował właśnie stąpać wzdłuż grubej zwalonej sosny. Spróchniała kora zsunęła się pod ciężarem łap. Wilczek zaś z rozpaczliwym piskiem potoczył się z gładkiej oślizgłości pnia. Przeleciał przez listowie i pręty małego krzaczka, w samym sercu którego runął pomiędzy siedem piskląt ptarmigana. Narobiły wrzawy, wobec czego wilczek przestraszył się na chwilę. Potem dostrzegł, jak bardzo były małe i poczuł przypływ odwagi. Ptaszki poruszały się i trzepotały. Oparł łapę na jednym z nich i ruch pisklęcia ustał. Stało się to dla wilczka źródłem niespodziewanej radości. Powąchał zdobycz, ujął ją zębami. Walczyła i kłuła mu język. W tej samej chwili wilczek poczuł głód. Szczęki zwarły mu się nieoczekiwanie. Trzask kruchych kosteczek i ciepła krew popłynęła w głąb pyska. Jej smak był dobry. Oto mięso. To samo mięso, które przynosi matka, ale żywe, tym razem i dlatego lepsze. Zjadł ptarmigana i nie odszedł, dopóki nie pożarł sześciu pozostałych. Na zakończenie oblizał wargi zupełnie tak samo jak matka i wylazł z krzaka. Spotkał go skrzydlaty wicher. Zmieszał i oślepił trzepot piór i ciosy rozjuszonych skrzydeł. Malec schował głowę między łapy i skamlał. Ptarmigan matka wpadła w furię i biła coraz mocniej. Wobec tego wilczek rozzłościł się. Powstał, warknął i uderzył łapą. Chwycił nawet maleńkimi kłami za wielkie skrzydło i zaczął szarpać je, drzeć i wyrywać. Ptarmigan walczył uparcie, zadając cios za ciosem, swym wolnym skrzydłem. Wilczek przeżywał swą pierwszą bitwę. Czuł uniesienie. Zapomniał o strasznym nieznanym. Nie bał się już niczego na świecie. Walczył. Walczył, szarpiąc żywą istotę, która go biła. Poza tym owa żywa istota była mięsem. Rozkosz zabijania zalała go falą. Zniszczył przed chwilą małe stworzenia żywe. Niechże teraz zniszczy wielkie. Wilczek był zbyt zajęty i szczęśliwy, żeby wiedzieć o własnym szczęściu. Dygotał i płonął z dotychczas nieznanej radości, która przewyższała wszystko, cokolwiek dotychczas zaznał.
Trzymał mocno za skrzydła i warczał zza zamkniętych szczęk. Ptarmigan wywlókł go z krzaka. Kiedy odwrócił się i próbował z powrotem wepchnąć napastnika w gąszcz, wilczek wyciągnął go przemocą na otwarte pole. Ptak rozpaczliwie bił wolnym skrzydłem. Białe pierze fruwało niczym śnieżyca. Uniesienie wilczka było szalone. Wezbrała w nim krew całych pokoleń, których lata upłynęły na walce. Nie wiedział, co czuje, ale czuł, że oto jest właśnie życie. Odnalazł swoje miejsce na świecie. Robił to, do czego był stworzony. Zabijał zdobycz, walcząc ciężko o jej śmierć. Usprawiedliwiał własne istnienie jak mógł najlepiej. Albowiem cóż lepszego uczynić może życie, ponad doskonałe spełnienie tego, co mu przeznaczono. Po pewnym czasie ptak zaprzestał walki. Wilk jednak nie puścił skrzydła. Leżeli razem na ziemi i patrzyli sobie w oczy. Malec spróbował ryknąć groźnie, zastraszająco. Ptak dziobnął go w nos. Obolały już od poprzednich przygód. Wilczek piszczał, ale trzymał. Ptak dziobał i dziobał. Mały przeszedł z pisku do wycia i próbował odsunąć się od ostrego dzioba, zapominając, że sam go przyciąga, trzymając skrzydło. Grad uderzeń spadł znowu na obolały nos. Fala bitewnego uniesienia odpłynęła raptownie. Wilczek puścił zdobycz, odskoczył i zmykając haniebnie, skwapliwie pokuśtykał przez równinkę. Położył się pod lasem, po drugiej stronie polany i odpoczywał z wywieszonym językiem. Nos nie przestawał boleć i zmuszał do cichego pisku. Nagle wilczka ogarnęło mgliste przeczucie, że grozi mu coś przerażającego. Nieznane, z całym arsenałem swych strachów runęło na malca. Mimo woli skulił się pod osłoną krzaka. W tejże chwili ogarnął go prąd powietrza i jakieś wielkie skrzydlate ciało przepłynęło obok złowieszczo i cicho. Jastrząb, padając z błękitów, ominął wilczka o pół stopy. Leżąc w krzaku, z wysiłkiem odzyskując przytomność, a zarazem ciekawie wyglądając z gąszczów, malec zobaczył ptarmigana, który krążył rozpaczliwie nad zburzonym gniazdem. Oszołomiony nieszczęściem ptak nie dostrzegł skrzydlatego pocisku niebios. Za to wilczek zobaczył natychmiast i przyjął z rąk życia wspaniałą lekcję. Oto szybki lot jastrzębia w dół, muśnięcie ziemi króciutkim pierzem, oto chwyt pazurów wbitych w ciało ptarmigana, śmiertelny wrzask, bulgoczące w gardle napadniętego, wreszcie wzbicie się drapieżczycy w błękit i trzepot unoszonego ku górze ptarmigana.
Minęło niemało czasu, zanim wilczek zdecydował, że może opuścić schronienie. Nauczył się wiele. Po pierwsze, stworzenia żywe były mięsem. Były stworzone do jedzenia. Po drugie, stworzenia żywe, o ile były duże, mogły sprawić ból. Wobec tego lepiej zjadać małe stworzenia, jak pisklęta ptarmigana. Pozostawić zaś w spokoju duże, takie jak ptarmigany matki. Malec czuł też pewne ukłucie ambicji, dręczące chęć zmierzenia się raz jeszcze ze starym ptarmiginem. Cóż, kiedy porwał go jastrząb. A może są na świecie inne jeszcze stare ptarmigany? Trzeba pójść poszukać. Ostrożnie zszedł spadzistym brzegiem w stronę strumienia. Nigdy dotychczas nie widział wody. Musi być bardzo wygodnie iść po niej. Nie widać żadnych nierówności. Stąpił śmiało i nagle z wrzaskiem wpadł w objęcia nieznanego. Woda była zimna, więc malec dał nurka, łapiąc gwałtownie powietrze. Lodowaty płyn wlewał mu się w płuca zamiast powietrza, do którego przywykł przy oddychaniu. Nagle doznane uczucie duszenia się było bolesne jak sama śmierć. Dla wilczka oznaczało niewątpliwie śmierć. Nie posiadał, rzecz prosta, świadomego pojęcia śmierci. Miał za to jak każde dzikie zwierzę wyraźny instynkt śmierci. Wyobrażał ją sobie jako największy z bólów, jako samą treść nieznanego, sumę całej jego zgrozy, najstraszliwszą i niewyobrażalną katastrofę, która zdarzyć się może, o której nie wie się nic, a która każe bać się wszystkiego. Wypłynął na powierzchnię i otwartym szeroko pyskiem zaczerpnął miękkiego, słodkiego powietrza. Nie zanurzył się więcej. Jakby wedle dawnego zwyczaju zaczął przebierać usilnie łapami w wodzie i popłynął. Brzeg był o parę stóp, ale wilczek wypłynął na powierzchnię tyłem do brzegu i dostrzegł przede wszystkim brzeg przeciwny. Zaczął więc płynąć ku niemu czym prędzej. Strumyk nie był duży, ale w tym miejscu rozszerzał się w jeziorko o dobrych dwudziestu stopach średnicy. Płynącego wilczka złapał i poniósł prąd. Na domiar złego u wylotu jeziorka chwycił malca drobniutki wodospad. Nie można już było płynąć. Spokojna woda rozgniewała się nagle. To zanurzała szczeniaka, to wypychała na powierzchnię. Ciągle zaś kręciła nim gwałtownie, przewracając z boku na bok i bijąc o skały. Za każdym uderzeniem malec skowyczał przerażony. Jego ruch naprzód był serią dzikich wrzasków, znaczących ilość kamieni podwodnych, które napotykał.
Poniżej wodospadu rozlewało się drugie jeziorko. I tutaj uwięziony przez wir malec został łagodnie popchnięty do brzegu i równie łagodnie złożony na piasku. Przezornie odpełzł daleko od wody i położył się na żwirze. Nauczył się czegoś nowego o świecie. Woda nie jest żywa, ale rusza się. Wygląda równie twardo jak ziemia. Tymczasem jest zupełnie pozbawiona twardości. Wniosek? Rzeczy nie zawsze są tym, czym wydają się być. Strach malca przed nieznanym był dotychczas odziedziczoną nieufnością, a obecnie został wzmocniony przez doświadczenie. Odtąd wilczek będzie żywić stałą niewiarę dla zewnętrzności wszystkiego, co napotka, a zaufa czemuś wtedy dopiero, gdy daną rzecz pozna do gruntu. Jeszcze jedna przygoda czekała malca tego dnia. Przypomniał sobie, iż istnieje pewne żywe stworzenie, któremu zawsze można ufać. Matka. Wtedy poczuł nagle, że pragnie matki bardziej niż czegokolwiek na świecie. Nie tylko mięśnie czuły zmęczenie od nadmiaru doświadczeń i przygód. Znużony był jeszcze mocniej wątły, mały mózg. Przez całe dotychczasowe życie nie napracował się tyle, co przez ten jeden dzień. Poza tym malcowi chciało się spać. Wstał więc z twardego piasku i ruszył na poszukiwanie domu i matki, czując jednocześnie, jak ogarnia go fala zniechęcenia i bezradności. Przedzierał się właśnie przez jakiś krzak, kiedy usłyszał nagle przenikliwy krzyk trwogi. Coś żółtego mignęło mu przed oczyma. Dostrzegł uciekającą w przerażeniu kunę. Było to maleńkie żywe stworzenie, wobec czego wilczek nie przestraszył się bynajmniej. U swoich stóp dojrzał jeszcze mniejsze, zupełnie malutkie, żywe, żółte zwierzątko, które zapewne, tak jak on sam, nieposłusznie wyruszyło na poszukiwania przygód. Próbowało uciec. Wilczek przewrócił je łapą. Maleńka kuna pisnęła ostro, przeszywająco, boleśnie. W następnej chwili żółta smuga pojawiła się znowu przed oczyma wilczka. Usłyszał raz jeszcze przenikliwy krzyk i poczuł niespodziewane pchnięcie w szyję. Ostre zęby kuny matki wczepiły się w wilcze ciało. Skamląc, piszcząc i cofając się sromotnie, widział, jak kuna matka dopadła swoje małe, porwała i pociągnęła za sobą w gąszcz. Ukłucie ostrych zębów bolało mocno, ale skrzywdzona ambicja bolała jeszcze mocniej. Malec usiadł i piszczał cicho. Kuna matka była tak maleńka, a przecież tak niebezpieczna. Nie wiedział tego dotychczas, ale miał się dowiedzieć jeszcze tego samego dnia, iż kuna jest wśród zwierząt tej miary i wagi najdzikszym, najokrutniejszym i najbardziej mściwym zabójcą w dzikich lasach.
Siedział i płakał wciąż jeszcze, kiedy kuna matka ukazała się znowu. Nie skoczyła jednym susem. Teraz, kiedy jej dziecku już nic nie groziło, podpełzła ostrożnie i wilczek miał dość czasu, żeby przyjrzeć się jej wężowemu ciału oraz drobnej, ostrej, jak gdyby wężowej główce. Jej przenikliwy, nabrzmiały groźbą wrzask zjeżył sierść na grzbiecie wilczka i kazał malcowi zawarczeć ostrzegawczo. Podpełzała bliżej i bliżej. Nagły skok, szybszy niż niezdarne spojrzenie dziecinne i oto śmigły żółty wężyk znikł z pola widzenia malca, żeby w następnej chwili znaleźć się u jego szyi z zębami wczepionymi bezlitośnie w sierść i mięso. Najpierw wilczek ryknął i spróbował walczyć. Był jednak bardzo młody i przeżywał dopiero swój pierwszy dzień na świecie. Ryk przeszedł więc w skowyt. Walka zmieniła się w próbę obronnej ucieczki. Kuna nigdy nie rozwiera szczęk zwartych w ciele wroga. Zwisała u szyi malca, próbując dotrzeć zębami do wielkiej tętnicy, gdzie bulgotała ciepła krew. Kuna była pijakiem krwi, najchętniej zaś pijała krew z samego gardła życia. Szary malec byłby zginął i na, nie napisano by o nim żadnego opowiadania, gdyby właśnie nie nadbiegła wilczyca matka, szukając i węsząc w gęstwinie. Kuna puściła malca i śmignęła niczym piórko ku gardłu wilczycy. Chybiła i zawisła u samej szczęki, wczepiona w nieobfite ciało. Wilczyca machnęła głową, jakby się ktoś zamierzył biczem, wydzierając kunie chwyt i ciskając ją wysoko w powietrze. Po czym wciąż jeszcze w powietrzu zęby wilczycy zamknęły się na śmigłym, żółtym wężyku i kunę spotkała śmierć w miażdżących szczękach. Siwego malca ogarnęła tym razem znowu fala namiętnych matczynych pieszczot. Szczęście wilczycy z odnalezienia synka zdawało się być jeszcze większe niż radość tego, kto został znaleziony. Obwąchiwała szczeniaka, gładziła, lizała ranki od zębów kuny. Wreszcie wspólnie i zgodnie zjedli oboje amatorkę ciepłej krwi, po czym poszli spać do pieczary.